Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i Jana. Zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich. Odzienie jego stało się lśniąco białe, tak że żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał im się Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawmy trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć. Tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany i Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co to znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie. Czy chciałabyś, czy chciałbyś poznać bliżej Boga? Chciałbyś, chciałabyś poznać bliżej Boga. Mieć takie doświadczenie jak Piotr, Jakub, Jan. Po co to czytamy? Po co czytamy tą Ewangelię? Czy po to, żeby pozachwycać się, że dawno, dawno temu trzech apostołów miało niezwykłe przeżycie? Czy też jednak jest to jakieś konkretne zaproszenie dla nas? Może nie doświadczymy tego tak jak oni, ale skoro mamy drugą niedzielę Wielkiego Postu i Kościół daje nam takie czytanie, to znaczy, że jest to zaproszenie do czegoś dla nas. Zobaczcie, że oni właściwie nie wiedzą, co mówić. Są przestraszeni, pewnie szczęśliwi. Mówią, dobrze, że tu jesteśmy. Chcą zostać, postawić namioty, zakotwiczyć się, ugościć Eliasza, Mojżesza. Jest to bardzo silne doświadczenie, które mają.
Więc czy można być blisko Boga? Czy można Go spotkać? Czy można Go doświadczyć bardzo realnie? Tak, można. I to można być Boga dużo bliżej, niż ci się wydaje, że można być. Bóg zaprasza nas dużo wyżej i dużo bliżej siebie, niż jesteśmy sobie w stanie wyobrazić. I mówimy na razie tutaj o tym, co jest tu, na tej ziemi, bo już tu można być tak blisko Boga, że to jest nie do pojęcia. A co dopiero będzie tam, po tamtej stronie. Tylko trzeba sobie zadać jedno pytanie. Czy chcesz? Czy chcesz? Czy tak naprawdę tego chcesz? Czy chcesz poznać Boga bliżej? Czy chcesz być bliżej Boga? I Bóg zaprasza nas w tą drugą niedzielę, zaprasza Ciebie właśnie na górę Tabor. Zaprasza nas, zaprasza Ciebie, żeby bliżej Go poznać. Chce objawić swoje oblicze Tobie. I Słowo Boże dzisiaj pokazuje konkretne wskazówki, konkretne wskazania, co zrobić, żeby przybliżyć się do Boga. Co zrobić, aby Bóg mógł mi pokazać swoje oblicze. I tą wskazówką pierwszą jest Abraham, jego ofiara. Zobaczcie, Abraham składa Bogu ofiarę. Abraham ofiarowuje coś Bogu, coś cennego. A trzeba by powiedzieć coś, co jest w jego życiu najcenniejsze. On nie mógł mieć potomka ze swoją żoną. I to się dzieje. Bóg daje mu obiecanego syna Abrahama. I ten syn staje się całym jego światem, całą jego radością. A Bóg w pewnym momencie mówi: złóż tego syna w ofierze. Bóg żąda od niego rzeczy najcenniejszej. Żąda jego syna. I Abraham to czyni, chce to uczynić, chce złożyć swojego syna w ofierze. Oczywiście wiemy, że Bóg nie chciał śmierci jego syna i to się nie dzieje. Jego syn przeżywa tą próbę. Nie o to Bogu chodziło. To była próba wiary Abrahama. Czy Abraham jest w stanie oddać Bogu to, co jest najcenniejsze w jego życiu? Kiedy popatrzymy na nas, na nasze życie, to my często dajemy Bogu ofiary, ale małe ofiary. W niedzielę mamy wolną, to sobie pójdziemy do kościoła. Wieczorem, rano mamy trochę czasu, to zmówimy kilka modlitw. Raz na jakiś czas pójdziemy do spowiedzi.
Ale Bóg jest godny największych darów. I jeśli chcę odkryć Go w pełni, muszę oddawać Mu to, co najcenniejsze. A co jest dzisiaj najcenniejsze? Tak naprawdę najcenniejszą walutą jest czas. Wcale nie pieniądze. Najcenniejszą walutą dzisiaj jest czas. Kogokolwiek zapytamy, to ludzie nie mają czasu. Nie mają czasu. Jeśli chcemy coś zdobyć, jeśli chcemy coś mieć, musimy włożyć w to czas. Im więcej czasu włożymy, tym więcej wyda to owoców. Więc najcenniejszym darem, jaki może ofiarować dzisiaj człowiek, no to jest nasz czas. Czas poświęcony tylko dla Boga. Następna rzecz to jest wola. Abraham nie chciał ofiarować swojego syna, to jest oczywiste, ale bądź wola Twoja, nie moja. Często kiedy modlimy się, to mówimy Panu Bogu: Panie Boże, chciałbym to, to, to i to, żeby było tak, tak i tak. Narzucamy Bogu naszą wolę. A chodzi o to, żeby to odwrócić, żeby szukać tego, co jest wolą Bożą. I tak naprawdę dać Bogu zielone światło w moim życiu, żeby było tak, jak On chce. Żeby On działał tak, jak On chce działać. Zielone światło na Jego działanie, ale na zasadzie robisz, co chcesz, bo Ty jesteś Bogiem. I to jest prawdziwa ofiara. Kiedy pozwalam Bogu, żeby robił, co chce, żeby może mi coś zabrał, co lubię, ale co jest dla mnie złe. Żeby może coś zrobił, co chce, ale w zupełnie inny sposób niż ja chcę. Więc to jest ta ofiara. I dzisiaj jest milion rzeczy, o które się zamartwiamy. Miliony są rzeczy, o które się zamartwiamy. Jest miliony informacji, które są dla nas ważne, jakieś wiadomości, media społecznościowe i tak dalej. Milion rzeczy, martwimy się. Ale czy martwimy się o Boga, o naszą relację z Bogiem? Czy martwimy się o to, że nie mamy czasu dla Boga? I to, co jest potrzebne, żeby z Boga bliżej spotkać, no to z Bogiem być. Potrzeba tego czasu sam na sam. Czasu, kiedy w 100% skoncentruję się na Bogu. I to jest ciężko, bo kiedy mamy tyle spraw różnych, to kiedy mamy już ten czas na modlitwę, kiedy nawet przychodzimy na mszę, to często w tej głowie jest milion różnych myśli. I siedzę na mszy, słucham kazania, a myślę, że jeszcze muszę to zrobić, kupić to, zrobić tamto, bo pędzimy. Więc potrzeba tego czasu, żeby te myśli przeleciały w tej ciszy. Oni wychodzą na górę, wychodzą osobno, są sam na sam z Jezusem. I potrzeba też w tym czasie, bo warto jest przed Bogiem się wygadać, Panu Bogu powiedzieć, co mi leży na sercu. Ale potrzeba też czasu słuchania, czasu ciszy, czasu, kiedy to Bóg mówi, a ja słucham. Trwam w milczeniu. I zobaczcie, co się dzieje. Oni po tym doświadczeniu nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. Oni nic już nie widzą, tylko Jezusa. U nas często jest na odwrót, że widzimy milion różnych rzeczy, milion spraw do załatwienia i przez to nie widzimy Jezusa, bo On jest gdzieś dalej. On jest w naszym życiu, ale te rzeczy nam przysłaniają wizję. Więc potrzeba przebić się przez te wszystkie rzeczy, odsunąć się na bok i widzieć tylko Jezusa. I kiedy budujemy na Jezusie, to On też wchodzi w te nasze sprawy. On wchodzi w te nasze obowiązki, wchodzi w te nasze trudy dnia codziennego i je porządkuje. To nie chodzi o to, że mamy je porzucić i teraz tylko się modlić, ale chodzi o to, żeby przeżywać te wszystkie rzeczy z Nim. I żeby relacja z Bogiem w naszym kalendarzu wydarzeń miała priorytet jeden. Żeby to było najpierw. Najpierw Bóg, a potem inne sprawy. Że Bóg musi być pierwszy, a w pewnym sensie jedyny w naszym życiu. Wszystko musi być Mu podporządkowane. Kiedy tak się dzieje, kiedy jest ten priorytet, to w moim sercu robi się miejsce. Bo często Bóg nie może wejść w moje serce, bo to serce jest sercem zaśmieconym. Tam są seriale, tam jest telewizja, tam są zmartwienia, tam są zakupy, tam jest rachunek za prąd, milion rzeczy i dla Boga nie ma miejsca. Więc kiedy robię miejsce w tym sercu, a od tego jest Wielki Post, dlatego ta Ewangelia pada dzisiaj, to Bóg może wreszcie w to serce wejść. I może wreszcie w tym sercu zacząć zaprowadzać porządki, bo to On jest tym, który robi porządki w naszym życiu, ale wymaga to naszej współpracy. Więc te wszystkie rzeczy w naszym życiu są ważne. Nie chodzi o to, żeby właśnie nimi się już nie zajmować.
Ale chodzi o to, żeby nie zajmować się nimi kosztem relacji z Bogiem. Tak często niestety jest, że ludzie mają czas na wszystko, tylko nie dla Pana Boga. A jeśli złożę tą ofiarę mojego czasu, mojego wyrzeczenia, mojego trudu i zbuduję tak moje życie, że będę miał ten czas dla Boga, na bycie tylko z Nim codziennie, wtedy takie doświadczenie, jak słyszymy dzisiaj, nie takie samo, ale będzie też i moim udziałem. Bóg będzie Bogiem, który jest w moim życiu i będzie tym życiem po prostu kierował.